W sobotę czekał nas bardzo ważny mecz w kwestii walki o utrzymanie w A-klasie Słupskiej dwójce, gdzie w Lęborku Lew podejmował u siebie Uranię Udorpie, ale zanim zaczniemy o meczu, zaobserwuj ten profil po więcej. Dzięki. Spotkanie już od początku wyglądało wyrównanie i jedni i drudzy zagrażali swoim bramkom, ale to Lew był skuteczniejszy i w 26 minucie za sprawą trzech dobitek piłki zdobył bramkę otwierającą spotkanie. Kilka sekund później ten sam zawodnik, Szymon Szyszka, strzelił tapina i już mieliśmy 2-0 dla gospodarzy. A w 33 minucie Jan Sarwiński po rękach bramkarza podwyższa wynik na 3-0 i Lew 7 minut prowadził już 3-0. Po tej bramce już każdy myślał, że spotkanie jest zamknięte, ale nic bardziej mylnego, bo 90 sekund później Urania za sprawą Andrzeja Kostolowycha strzela bramkę na 3-1, a 2 minuty po tej bramce Krzysztof Zblewski w akcji sam na sam się nie myli i już mamy 3-2. Naprawdę to było bardzo bramkostrzelne 10 minut w spotkaniu, bo jeszcze w końcówce Urania mogła doprowadzić do wyrównania, lecz zawodnik Uranii nie wykorzystuje akcji sam na sam i do przerwy 3-2. Po przerwie spotkanie wyglądało nieco gorzej dla kibiców, ponieważ mało pod bramkami się działo. Większość to była zwykła walka w środkowej części boiska. Były nieliczne strzały, ale nie zagrażały one za bardzo bramkom jednych i drugich. Pod koniec, jak już każdy myślał, że nic się więcej nie wydarzy, w 87 minucie Andrzej Kostolowych wygrywa walkę w bark i kończy akcję sam na sam, dając upragniony remis 3-3. Warto podkreślić, że Urania przyjechała gołą jedenastką na to spotkanie i potrafiła odrobić wynik z 3-0 na 3-3. Szapoba. Pod koniec poważnej kontuzji doznaje jeszcze bramkarz Uranii Maciej Hinc i Urania kończy spotkanie w dziesiątkę. Było to naprawdę bardzo ciekawe widowisko z ładnym comebackiem, a ja zapraszam Was już na następne spotkania.